Błagam cię! Ostrzegałeś mnie już przed każdym moim chłopakiem. Skąd miałam wiedzieć, że tym razem akurat miałeś rację? Damy radę! Trzymajcie się tylko mocno tej liny!
Zaprowadzę tu porządek! Śmiecenie, śmierć, posiadanie broni bez pozwolenia, prace społeczne. Kryminalista na celowniku. <laughs> Witaj, siostro.
Szczekać to ty nawet potrafisz, ciapuś. No tak, dziękuję, Wolfie, nie ciapuś. Ja nazywam się Serafina. Raczej nie obracamy się w tym samym towarzystwie, ale zawsze możemy to zmienić.
Tak? Jak patrzę tak, to mnie widać. Ale jak tak, to już nie. Widać. Nie widać. Widać. Nie widać? Widać.
Super nie.
Nie widać? Nie widać, widać. Widać, nie widać, trochę widać i nie widać, teraz widać.
Na światłość! Zostałem pokonany. Potrzebna mi broń. Mam za mało many. Ten stronnik już atakował. Już atakowałem.
No to już wiem, gdzie na pewno nigdy nie pojedziemy na rodzinne wakacje. Tata dostałby udaru. Od samego patrzenia na to miejsce można tężca dostać. Mamy czas na jakieś atrakcje? Moja ulubiona to lot do kniei zmierzchu.
A ja zrobiłam. Chciałam mieć pamiątkę tego, jak daliśmy tym robuchom
A nie w tej sprawie nas wezwałaś?
Bo nie potrafisz się uwolnić?
Nie do końca rozumiem. Więc co tutaj robili? Chodziło o krucyfiks. A myślisz, że cię potrzebuję? Nieważne. Dla mnie to mniej roboty. Myślałam, że i tak będzie was tu więcej.
Śmiało! Za chwilę będziecie świadkami osłupiającego występu wspaniałej i wszechmocnej Trixie! Czeka was szok, bo jeszcze nigdy w historii żaden kucyk nie widział na własne oczy tak spektakularnego i oszałamiającego pokazu sztuki czarodziejskiej!
Pnącze i duszki, niech ręka mi nie zadrży! Natura błogosławi swoich wyznawców. Kto ośmiela się tu wtargnąć? Intruzi! Kto idzie? Oddam życie za tę ziemię!
Czasem, profesorze, widzę, że twoje dobre serce nawet tobie przesłania prawdę.
Nie wiem, dlaczego atakujesz akurat mnie i szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. To jest mój dom i nie jesteś w nim mile widziana.
Ambeso, jestem pewien, że Noxus wie, z jaką siłą wiąże się moja misja. Ambeso, nie dziwi mnie, że zerwałaś nasz sojusz. Takie już są kaprysy sentymentalności.
Dziękuję, że się zajął pan małą. Nie chcę jej zostawiać. Po prostu już nie daję rady. To, że nie ma Jeremiego. To był taki dobry chłopak. Nie rozumiem, kto mógł mu to zrobić.
Piosenka wokalnie, no to już nie muszę tam nic ugrać, albo to mogę stać jak kołek. No,
Chyba po prostu połączenie tego wszystkiego ze sobą.
Tak, to jest bardzo banalne, co teraz mówię, ale taka jest prawda, to jest najtrudniejsze.
Uważam, że panuje takie przekonanie, że zawód aktora, szczególnie